Witajcie drodzy, jestem Piękna Ema i dzisiaj porozmawiamy o zwyczajach, które mogą sprawić, że będziesz wyglądać piękniej. Istnieje wiele sposobów na piękność, które obiecują niesamowite efekty, ale niestety nie wszystkie z nich działają albo mogą Ci nie odpowiadać. Sekrety młodej damy o pięknie. Dziś chcę podzielić się z Wami moimi sekretami, jak zawsze wyglądać jak najlepiej. Obejrzyj ten film do końca, a następnie napisz w komentarzach, które rady były dla Ciebie najbardziej przydatne. A więc sekrety młodej damy o pięknie. siedem nawyków pięknych dziewczyn. Pij wodę z odrobiną soku z cytryny. To pierwsza rzecz, którą należy zrobić zaraz po przebudzeniu, która zostanie nasycona wilgocią od wewnątrz, dzięki czemu zapomnisz o jej wysuszeniu i łuszczeniu się. Cytryna dostarczy dawkę witaminy C, która wzmocni Twój układ odpornościowy i poprawi nastrój. Numer dwa. Pij dużo wody przez cały dzień. Staraj się pić co najmniej półtora litra wody dziennie. Pomoże to nawilżyć włosy i skórę od wewnątrz i poprawi zdrowie narządów. Ponadto czasami czujesz głód, gdy chcesz po prostu pić. Dlatego picie wystarczającej ilości wody zmniejsza chęć podjadania między posiłkami. No i także pomaga kontrolować Twoją wagę. Trzeci nawyk to dyscyplina. Szybkie przekąski i nocne zaloty na lodówkę zdecydowanie nie są dobre dla nikogo. Opracuj dla siebie odpowiednią dietę, która będzie obejmować co najmniej trzy do czterech posiłków o tej samej porze każdego dnia. Staraj się nie jeść później niż dwie godziny przed snem, a także odzwyczaić się od połykania jedzenia, przeglądając powiadomienia na smartfonie. Czwarty nawyk. Dbaj o swoje ciało. Oczywiście nie powinnaś od razu po obejrzeniu tego filmu rzucić wszystko i spieszyć się na siłownię, ale trochę rozgrzewki nie zaszkodzi. Spróbuj uczynić sport nawykiem. Spróbuj porannego biegu. Taka aktywność fizyczna nie wymaga specjalnego sprzętu i jest świetna dla nastolatek. Piąty nawyk. Nie kładź się spać bez zmykań, zmywania makijażu. Oczyszczanie skóry to klucz do piękna. Znajdź najbardziej odpowiedni środek do makijażu i spraw, by wieczorne umycie twarzy stało się Twoim rytuałem. A jeśli nie nosisz makijażu, użyj toniku, aby usunąć wszelkie zanieczyszczenia skóry. Szósty nawyk. Wyłączaj gadżety przed snem. Niebieskie światło z ekranu smartfona czy laptopa wpływa nie tylko na jakość snu, ale także na wygląd. Jeśli chcesz obudzić się wypoczęta i bez cienia pod oczami, trzymaj swoje gadżety poza łóżkiem.
Ostatni nawyk to spać co najmniej siedem do ośmiu godzin. Tak, tak. Właściwy sen to podstawa Twojej urody i dobrego samopoczucia. Nigdy o tym nie zapomnij. Tych siedem nawyków dotyczących urody od dawna są częścią mojego życia i jak widać wynik jest oczywisty. Ty możesz także znacznie poprawić swój wygląd, jeśli zastosujesz się do tych wskazówek. Napisz w komentarzach, jakich haków używasz. No a jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, polub go. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału Sekrety Młodej Damy i uderzyć dzwonek, aby nie przegapić naszych ekscytujących nowych filmów. Do zobaczenia, moja kochana. Pa, pa!